Serwus, witajcie w nowym odcinku, przyjaciele piwni Bier Liebe Freude. E, dzisiaj sobie zrobimy trzeci pododcinek browaru z Augsburga, Riegele. Taki Braumanufaktur, oni to nazywają e, BierManufaktur, taki swój dział piw, powiedzmy, no takich kraftowych, trochę lepszych niż te klasyczne. E, tu też są oczywiście klasyki, ale takie światowe klasyki. E, zobaczycie dzisiaj takie piwa no, mocniejsze z tej, z tej, z tej serii. Ich jest w sumie, browar produkuje dziesięć, ja wam dziewięć ich w sumie przedstawiam. Dziesiątego mi się nie udało dostać. Ale to sobie poczytacie na stronie. Browar Riegele, jak wiecie, z Augsburga, stolica Szwabii. Siedem browarów w Augsburgu, jest to jest największy browar od dwudziestu ośmiu pokoleń w jednej rodzinie ze średniowiecza wczesnego, jeszcze przed tysiąc czterysta powstał ten browar. Oczywiście nazwa się zmieniała, ale w tej chwili się nazywa Riegele od nazwiska. Oni warzą bardzo dobre klasyki też, warzą piwa e, takie, powiedzmy, leżakowane w barrel age, ale no to wam kiedyś indziej przedstawię. Dzisiaj wam przedstawię trzy z tych, z tych, z tej dziesiątki właśnie, ostatnie już jakie mam. Zaczniemy sobie od tego pilsa. Pils, no, czemu on jest tutaj w kraftowych takich piwach? Ponieważ jest no, bardzo dobrze chmielony. To się no, rzadko zdarza, żeby na aromat i na smak. Yy, co wam powiem o tym piwie? pięć alkoholu, pięćdziesiąt I B U. Yy, na drożdżach nie W trzydzieści cztery siedemdziesiąt, tylko tych Carlsbergis. Te, te, te typowe, najbardziej popularne, dziewięćdziesiąt dziewięć procent piw na świecie jest zrobione na tych drożdżach. Właśnie Carlsbergensis to są te drożdże, które Carlsberg ukradł kiedyś w swoim cylindrze, przywiózł do Danii. I tak się zaczęła w ogóle kariera tych drożdży. Najpopularniejsze drożdże dolnej fermentacji w tej chwili. Dwa są dwa słody, Steffi i Pils. Czy Steffi to jest ich własny słód, taki powiedzmy no, słodowany tam na miejscu u nich w browarze. To jest duży dosyć browar, ponad dwieście tysięcy hektar rocznie robią, więc no to już nie są żarty. Bardzo popularny browar tam w rejonie Augsburga, właśnie w Szwabii. Chmiele Żatecki, Opal, Hersbrucker, Tettnanger, Mittelfrüh. Zobaczcie, cztery chmiele. Ten Tettnanger, Mittelfrüh, po prostu w Tettnang jest odmiana Mittelfrüh, dlatego jest Tettnanger, Mittelfrüh. Cztery, cztery chmiele. Zobaczymy. Piwo jest oczywiście niefiltrowane. Jak najbardziej.
W zapachu nie ma jakiegoś tam dużego, dużych aromatów, one nie jest chmielone na zimno. Raczej jest tutaj po prostu pod koniec zacierania dodana duża dawka tych chmieli. No na pewno opal żatecki poszedł na, na goryczkę, ale też i poszły, poszły te chmiele pod koniec gotowania, dziesięć minut przed końcem, czy na, na, na wyłączenie palnika poszła duża dawka, no pięćdziesiąt ibu, no to jednak tych chmieli trochę musiało być. Jak w smaku. Zapach oczywiście, jak mówiłem, mało się tu dzieje. Słodowy głównie tak jak pils. Tu jest tylko dwanaście, około dwunastu balingów, więc tutaj jakichś cudów nie będzie, a pięć alkoholu. W smaku czuć tą goryczkę, duża jest, tak faktycznie. Kolor bardzo ładny. Słodowość jest duża też, przez ten słód Sztefi, on daje właśnie taką, taką bazę słodową. Chmiele. Głównie czuć Hersbruckera, Mittelfrüh, czyli kwiatowość, łąkowość, znaczy kwiaty takie z łąki, siano, słoma może trochę, no ale głównie ta, ta właśnie charakterystyczna dla bawarskich chmieli i w ogóle piw. Tak, ta, taka ziołowa kwiatowość. No, goryczka fajnie gra tym, z tą słodowością, jest duża, bardzo duża słodowość. Pils bawarski, jak wiecie, a ten szczególnie jest zacierany na słodowo, czyli nie na tak wytrawnie. A przy okazji, co miałem powiedzieć, przed chwilą właśnie Bayern <laughs> zrobił majstra, bardzo rzutem na taśmę, tylko stosunkiem bramem z Borussią. Się to mieli farta, bo już było pewne, że Borussia będzie majstrem Niemiec, a tu jednak się Bayernowi udało przynajmniej jednego majstra w tym roku zrobić, bo tak same porażki Bayernu, a, a jeden przynajmniej ten majster Niemiec im się udał. Naprawdę rzutem w ostatniej minucie im się to udało. Gratulacje i zdrowie. Wracamy do piwka. Pils przez te właśnie chmielenie tutaj dosyć mocne, a i wrzucili to tutaj właśnie do, do tego cyklu BierManufaktur. Normalnie się tak pilsów mocno, mocno nie chmieli. Dwa, dwa chmiele maksymalnie się używa, goryczka, aromat, a tutaj po prostu tak już sobie to taki zrobili, no prawie że imperialny pils pod względem właśnie chmielenia. Bardzo fajnie wykorzystali te chmiele.
Bardzo dobre piwo. Takie sesyjne. Oczywiście nie jest to piwo do picia w masach. No jest dosyć goryczkowe. Zostawia duż, dużą goryczkę na języku, z tyłu języka. Ale to jest bardzo fajna zaleta właśnie tego piwa. Większy, większe I B U już by było niepijalne, powiedzmy, jakby dali tu siedemdziesiąt, sto I B U, no to już... A tutaj to widocznie tak, no, jest to zrównoważone z tą słodowością, bo to zawsze ma iść właśnie ta równowaga słodowości, słodkości, owocowości z goryczką, z chmieleniem. Jest bardzo zbalansowane piwo. Bardzo dobre, bardzo ciekawe piwo. Rzadko takie pilsy się pije w Bawarii. Poza Kambą to nie znam za bardzo tak mocno chmielonych piw. Może są, już nie pamiętam. Na pewno wam przedstawiałem. No ale w tej chwili no to, to jest jeden z większych browarów właśnie, który, który tak, takie piwo chmielowe robi. Drugi, drugie piwo, jakie wam dziś przedstawię, Robustus sześć. Aha, te nazwy to widzicie, Amaris to jest pięćdziesiąt od I B U, pięćdziesiąt I B U, a tu Robustus sześć to jest sześć słodów. To jest angielski porter, <clears throat> dwanaście balingów, pięć alkoholu. Robione na drożdżach irlandzkich ale'ach. Takie standardowe właśnie do, do, do angielskich porterów. Piwo jest bardzo ciemne. Piękna piana. Bardzo ładna piana. Widać, zobaczcie, są użyte słody nieoszukane. Sztefi, monachijski, jasny, ciemny czekoladowy, owsiany i bursztynowy. No i prażo, prażonego, owsiany. Tak, owsiany, ale bez prażonego. Ciemną czekoladę po prostu ten kolor zrobił, nie? Chmiele są First Gold, Golding, Hersbrucker i Opal. No to też dosyć dużo się tu dzieje. Chociaż jest osiemnaście I B U tylko podane. Nie, nie ma tutaj dużej goryczki, no ale słody też, pamiętajcie, wprowadzają goryczkę. W zapachu kawa, czekolada. Bardzo fajne. No kolor przepiękny, bardzo, bardzo ciemny. Nie wiem, ze pięćdziesiąt E B C ma więcej, nawet może z osiemdziesiąt E B C. Ma koloru osiemnaście I B U, pięć alkoholu, dwanaście i pół zasypu. Zobaczymy. Zapach już mówi wszystko. Jest taki nitro troszeczkę.
Mm. Angielskie portery, jak wiecie, to są lekkie piwa, nie są to mocne piwa, ale są bardzo, bardzo zbliżone. Blisko są, są spokrewnione właściwie ze stoutami. Oczywiście to jest inny, inny styl, stout i, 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 i angielski porter, ale są bardzo podobne. Tutaj według mnie jest to taka interpretacja z góry, z górnej granicy widełek, bo portery angielskie generalnie są piwami sesyjnymi, tego się pije powiedzmy no, w dużych ilościach, w taki mało gazowane w ogóle powinny być porter angielskie, się pije, no wiecie, w tych, nazwa pochodzi od, od tragarzy portowych. W Anglii to wymyślono, tylko jest angielski porter, nie? On miał być lekki, pijalny, ale też i ciemnym piwem, nie? Klasycznym. Na Wyspach Brytyjskich no, jest to popularny styl. Bardzo, bardzo dużo browarów warzy angielski porter na wyspach, z tym, że no, w takich wer- lżejszych wersjach. Powiedzmy tam jest około dziesięciu jedenastu balingów, no tutaj, tutaj mamy około dwunastu trzynastu balingów, więc jest taka wersja powiedzmy kontynentalna angielskiego portera. Bardzo dobre. Yy, tak, słody wam już mówiłem, chmiele, smak czekolada, kakao. Jest jedna lekka owocowość. Yy, ona jest i od słodów, od Monacha trochę, taka lekka, lekka owocowość, czuć to z Monacha, no ale też i głównie ze słodu, nie? Słody czekoladowe, jasne i ciemne, i bursztynowy, i stefi, no więc jak to wszystko se razem dodamy, sześć słodów, no to mamy, no i oczywiście jest y, owsiany słód też, jest taka lekko oleisty, y, ten owsiany słód zawsze daje piwu takie lekkie, lekkie, lekkie nuty, kleiste jakby, no takie coś jak płatki owsiane, no <laughs> sobie wyobrażacie, są le-, leciutko kleiste, właśnie wprowadzają też smak taki do piwa. Wszystkie, wszystkie właśnie stouty i wszystkie powiedzmy portery angielskie generalnie się używa owsianego słodu właśnie do tych piw. Do ciemnych piw, do jasnych to nie pasuje, do ciemnych, lekkich piw, czy nawet mocniejszych, ale górnej fermentacji. Jak wiecie, to są, to jest górna fermentacja i te następne też będzie górna fermentacja. To wszystko jest właśnie na tych drożdżach irlandzkich i Irish, nie? Bardzo dobre piwo.
Ktoś, kto lubi takie smaki właśnie czekolada, paloności, no to tutaj będzie zachwycony tym piwem. Ja na co dzień <clears throat> takich piw nie piję oczywiście. Raczej no, niemiecką klasykę piję, bawarską. Ale od czasu do czasu takie piwa, wiecie, warto sobie skosztować, no dla porównania. Według mnie to też jest klasyka, z tym, że no z wysp, zza kanału La Manche, nie? Trzecie piwko, jakie dzisiaj chyba najciekawsze. Nie piłem oczywiście tych piw nigdy w życiu. Noctus sto. sto to jest od koloru, czyli to będzie no smoła. sto E B C. Co to jest za, za, za piwo? No to jest taki sta-, imperialny stout, czyli też na drożdżach yy, Irish Ale, dziesięć alkoholu, ponad dwadzieścia balingów dosypu, dwadzieścia pięć I B U. No, kolor, no, piana też w ogóle jest zabójcza. Co jeszcze powiem o tym piwie? Sztefi, Monach, jasna ciemna czekolada, bursztynowy i prażony jęczmień. Czyli to jest pięć słodów, tu było sześć. Tylko to jest no większy, dużo większy baling. Yy, First Gold, Golding i Opal są trzy, trzy, trzy chmiele. No zobaczymy, to jest takie najciekawsze chyba dzisiaj piwo. No, przepięknie pachnie już nitro, czyli te takie związki lotne, e, powiedzmy troszeczkę do rozpuszczalnika podobne, ale no to w cudzysłowie, nie, nie w tym negatywnym znaczeniu, tylko takie są związki lotne. Właśnie się one tworzą od, od, i od drożdży, i od chmiel, od chmieli mniej, a najbardziej od słodów. Zobaczcie, ta piana. Uuu. Te piwa się pije zimne, te dwa pierwsze. Te no to już się powinno pić w temperaturze powiedzmy niskiej pokojowej, osiemnaście stopni. Jest idealnie dla takiego piwa. Wtedy się te wszystkie nuty czekoladowe, kakaowe, palone fajnie właśnie wydobywa. To piwo oczywiście też jest takie sesyjne do sączenia. Nie jest to na imprezę piwo. <laughs> Tego w dużych ilościach wypić nie można. No piwo jest super. Bardzo, bardzo ułożone. Te piwa dosyć długo leżakowały. One, jak wiecie, no to już wam powtarzam po raz kolejny, ktoś nie wie, im dłużej leżakujemy takie piwa mocne na tanku, to już super. A w butelce też, jeżeli jest niepaster, niefiltrowane, to też te piwa no, pracują jeszcze oczywiście dużo mniej niż na początku fermentacji, ale są to żywe piwa. One, one praktycznie no, jeszcze po kilku latach tam te procesy różne utleniania, Drożdże już nie, może nie żyją po trzech latach, no ale te, te różne tam związki się ze sobą reagują, utleniają po troszku, trochę światła zawsze lekko dochodzi gdzieś tam, przecież są brązowe butelki, zawsze coś się w tym piwie dzieje, nie? Byście takie piwo po dwóch, trzech latach otwarli, to wam kiedyś pokazywałem na Schenklerli, właśnie tam były takie piwa trzy, czteroletnie, pięcioletnie, jaka ta różnica jest. One się fajnie układają. Tu też przypuszczam, że te piwo za, no, za dwa, trzy lata było też jeszcze lepsze, nie? Chociaż no, ja nie jestem zwolennikiem takiego leżakowania piw. Mam oczywiście trochę porterów polskich starych, gdzieś tam dziesięcioletnich, gdzieś tam leżą na browarze jeszcze. No ale kiedyś do nich dobrze, może, <laughs> może dojdę, nie? Ale że niech se leżą. Ale żebym zabiegał o to, że specjalnie mam kupować do leżakowania, no to nie uważam tego za jakieś tam bardzo rozsądne, nie? Takie procesy powinno się, uważam, na browarze yy, przeprowadzać w tankach lub w jakichś beczkach, jak są barrel age, wtedy to ma jakiś taki sens. A już potem w butelkach, no to poza Belgami może to już nie, nie jest to takie dla mnie istotne, nie? Przeważnie te piwa, no kapsel nie jest idealnie szczelny, puszka też nie jest idealnie do takich celów stworzona, no najlepiej jakby to była drewniana beczka, nie? Takie barrel age, żeby takie piwa długo, długo leżakować, kilka lat. Bardzo dobre w ogóle ten, te piwa, z tych wszystkich dziewięciu piw, które wam przedstawiłem, no to każdy jest inny, każdy jest super, te piwa, żadnych wad te piwa nie ma. Bardzo różne style, prze, przegląd światowych, powiedzmy od ale, dużo chmielonych, widzicie, amerykańskie chmiele były, tutaj angielskie smaki, portery, no risy, taki no powiedzmy no imperialny stout, powiedzmy, no że nie ris, ale taki imperialny, no super piwa. No teraz czuć w stosunku do tych palonych piw, czuć w tym pilsie, jednak, jednak na aromat były też te chmiele, ten opal czuć, e, Hesbrookera, bardzo, czuć, czuć, to piwo się troszkę ociepliło. Widzicie, kształt tego kieliszka też pozwala, to właśnie się troszkę ociepliło piwo. Bardzo dobre piwo. Drugie, jeszcze raz tak sobie porównamy.
No, fajny, lekki porter taki. Nie czuć, że to jest piwo w sumie górnej fermentacji tak bardzo. Tych, tych związków takich owoców, owocowych, które są charakterystyczne dla górnej fermentacji. No nie, nie ma tu tak dużo. One są właśnie przykryte tą, tą czekoladą, powiedzmy ciemną, palonością, czekoladowością. Ciemna czekolada, o, tam to określił. No a tutaj to już jest festiwal smaków. Wszystko, co sobie na temat ciemnych owoców, ciemnych, powiedzmy, pieczywa ciemnego, bardzo ciemnej czekolady, takiej czarnej aż wręcz. To, to wszystkie te smaki tutaj właśnie w tym ostatnim piwie. Alkoholu tu w ogóle nie czuć, te dziesięć procent. No może byśmy wypili tam masa tego, no to może byś poczuć było, ale tak przy takich ilościach właśnie mniejszych, zero przecinek trzy, najlepiej sobie te piwa wypijać. Fajnie, że właśnie nie są zero przecinek pięć, tylko zero przecinek trzy. Można sobie fajnie testować z kimś czy samemu. Wziąć sobie dziesięć tych piw, czy dziewięć tam jak ja miałem. Można nawet w dwójkę w jeden wieczór przetestować. Ja wam to rozbiłem na odcinki, no bo w sumie jakbym wypił dziewięć takich piw, no to by mnie już pozamiatało, nie? A tak sobie delikatnie tylko próbujemy. Odcinek wiadomo, kto wygrywa, no <laughs> Imperial Stout. Jest to rzadkie piwo na rynku niemieckim, a na bawarskim to poza, no to ja mówię, no jeszcze raz się do tej Kamby odniosę. Kamba robi kilkaset różnych piw. Oni też takie piwa robią, no to poza Kambą to nie pamiętam jakiegoś Risa z Bawarii. Może się mylę, może w jakimś odcinku wam przedstawiałem, ale na tą chwilę nie pamiętam. Pamiętajcie, te piwa takie angielskie, irlandzkie, mocne, no pije się cieplejsze, nie, nie takie zimne. A naszą klasykę tu bawarską, no to zawsze zimną. Trzymajcie się zdrowo, tschüss, bis gleich, do zobaczenia, do następnego.